O każdej porze można zjeść wszystko, bardzo tanio i bardzo dobrze, polecam.
Kogo podają?
Stary, będziemy jedli bur- burgery. Burger.
Za osiem złotych?
Tak, tu jest, o.
Tutaj. Ogólnie tak. To jest film w stylu książulo. Ale piękny placek.
Tu masz nasza.
Placek po węgiersku. Yy, po węgiersku brzmi Hanse no Hanso. Pierś z kurczaka. Po kurczaczku brzmi Ej stary, to wygląda w dobrze.
A tak nie smakuje.
Nigdy nie miałem lepszego burgera, ty jebana Polska, kur... Konsystencja bardzo dobra.
Bierz chyba
Taka gąbczasta. Muszę go spróbować. Ale jest bardzo gorący skur... Lawa. Jest burgera za osiem zyla. Za dużo kapusty trochę, ale mięso momik pyszny.
Mm.
No pół, idealnie pół. Ale jestem napierdolony, ja pierdolę.
Dzień, dzień dobry. Czy to wóz e, śliskich temacikowych recenzji gastronomicznych?
Of course.
Co będziesz jadł?
Eee, drugą najtańszą opcję oprócz burgera.
Czyli co?
Właśnie nie wiem. Placek po węgiersku zawsze w serduszku.
Mi się wydaje, że wezmę żurek i, i coś do tego.
Żurek? Żurek z sokiem do piwa. O.
Kompot.
Jest kiełbaska. Taszar mówił, że chujowy, zajebisty.
No, mi nie smakował.
Kłamałeś.
I co, dobre?
Pierwszy raz widzę, żeby ktoś do żurka
I co, dobre?
Smaczne.
Trochę weźcie se gryzka.
Ciasto.
Czas to, weźcie se gryzka, kurwa, weźcie se gryzka.
Ciasto.
Jak zrobić cinematikowy look według śliskiego temaciku? Tutaj jest tutorial dla wszystkich.
Czysto. Najpierw, najpierw czyścimy, czyścimy aparat.
Czyścimy, tak, żeby, żeby, żeby były dobre te, żeby były dobre ujęcia. Potem bierzecie żurek, ale to musi być żurek biały. O, tak, smarować troszkę, tak, potrząsnąć. O, o, o. O, o, idealnie, idealnie, idealnie. No i w ten sposób uzyskujecie śliski temacik look.
Smakuje jak gówno, a wygląda jeszcze lepiej. Ten barszcz na mnie patrzy. Dobry. Na serwetce.
No serwetce. Kurwa, sam tłuszcz zjadłem.
Przepła.
Ty bułka stary z sosem.
O kurwa!
Oj, oj, oj.
O kurwa, ale wyjebał bombę!
Oj. Chyba oro. Jak wam się podobało?
Tak, było dobrze.
Pyszne było?
Tak.
O, to rower chyba był, a nie motor. Ogólnie tu na tej prostej start meta jest takie pierdolnięcie prędkości. I przed chwilą laska na samym końcu tej prostej się normalnie wypierdoliła. Motor zaczął koziołkować, nie? I co by się stało w drifcie? W drifcie normalnie kurwa by było tak. Czerwona flaga, zamykamy tor na cały kurwa dzień. Co się stało tutaj? Dali żółtą flagę i to tylko na ten jeden zakręt. Na reszcie zakrętów normalnie wszyscy zapierdalali. I stary, to jest pojebane na maksa. Ogólnie tutaj ludzie są w chuj nieprzyzwyczajeni do nagrywania ich, bo każdy ma wyjebane w to, to nie jest tak jak eventy u nas, więc tutaj jest chłopie jeden fotograf i ja, który se chodzę i coś nagrywam, no i każdy człowiek tak dziwnie na mnie patrzy. Teraz się w ogóle zaczął wyścig dwóch suwów i jebie <laughs> kurwa jak z frytownicy. Normalnie wyobraźcie sobie cztery McDonaldy postawione i kurwa we wszystkich robią frytki ze starego oleju, nie? To teraz jadą dwusuwy, Bozo się zajara. Wolne są, bo to sto dwa pięć. To Bozo by mógł to kurwa tym <laughs> saksem zapierdalać, jakby, jakby jeździł.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tu jest jakby regulamin gruby i tu nie wolno wkładać śrubokrętów do mikrofalówki. To jest najważniejszy punkt tego regulaminu. A reszta to tam można, nie? Tak.
Czekamy na szola. Czekamy na szola, zaraz będziemy dupać.
Będziemy dupać na dół.
A no tu się coś jebli, bo jademy do wierchu, a nie na dół.
Jadymy na dół.
Jademy, już my są w szoli i dupiemy dusz, chłopie.
Dupiemy w dół.
Ja.
Kto to jest? Andrzeju, kto to jest?
To jest sztygar, główny sztygar kopalni.
Główny sztygar to ja?
Widzisz jaki ma kask? No.
Ja. Ale on nie ma umazany.
No bo kurwa sztygar nie robi, chłopie, ona nas sprawdza.
Sztygar tylko rozkazuje.
Ja, on go do ty idź tam, ty idź tam, nie? O i patrz, kazał tu iść.
A, to jest taka sztygar, kazał iść.
Ja.
Cześć.
O, tu widzicie, jest z miedzi zrobiony tygrys. Z tych kabli wszystkich obranych, co elektryki, co elektryki pościągały.
Co elektryki podciągały.
Ja, elektryk nie miał co robić, to zamieniły kable na tygrysa.
Ja.
To jest z całej tej miedzi, co im wzięli na bramkach, jak ich posprawdzali. Na przestro... na ta, przestroga.
To są bony za jedzenie, co dostajesz. Możesz sobie w Carrefourze kupić jakieś mięsko, szynkę.
Ciekawe, czego żona to idzie tu załatwić.
Nie, dla gorzoły nie ma. Ale to są właśnie te grubskie kartki. Tu mamy pokazane różne sztandary grubskie. Każda kopalnia ma inny y, symbol.
To jest na przykład reduktowy Anna.
To Janna.
Ja.
To są Jankowice. Hopy z Jankowic.
Tutaj będzie Borynia na dole.
Ja. Nie, o Boryni nie gadamy, nie gadamy o Boryni. Nie.
I przez to na dole ją dali, bo to jako nie ma szacunku.
Wiem jako. No. A to co?
To są gorole, które nie robią na grubie. Oni nie wiedzą, co mają robić ze sobą.
Nie wiedzą, co robić, są, więc idą. Andrzej, kto to jest?
On dlatego nagrywa.
To jest dyrektor spółki, hopie, widzisz, on ma czarną ta, ja hopie.
J S W.
A gadają, że nie ma pieniędzy z węgla.
Ja, nie ma pieniędzy, zobacz jego trzewiki jakie ma.
Widzisz?
Dobra, kolejne piętro, idziemy zobaczyć te łaźnia. Tutaj chłopy się kąpią po robocie. Wiadomo, woda jest za darmo, więc se siedzimy ile idzie. No, tu jest kolejka do łaźni. Wiadomo, no, nie ma tyle pieniędzy w P G G, żeby każdy miał swoja łaźnia, więc tu trzeba poczekać po prostu na swoją kolej. No, tu czekają do łaźni w kolejce. Tu są różne rodzaje. Tu jest ekogroszek, orzech i...
A tu jest chyba miał.
Ja, to je miał.
Taki drobny.
Tu je miał ciulu.
Ja, a to jest taki...
Ja, dobre.
A, to je miał, sorry.
To, to jest
O, tu pani, pani biegnie do łaźni, żeby się nie spóźnić. Tam pociąg odjeżdża z węglem świeżym z dzisiaj. A tu nam zrobił Sztygar takie boisko, co możemy grać z innymi grubiarzami.
Ja. No, roz, rozpierdolamy ta arborynia, kurwa, oni nie mają z nami szans.
Z kim dziś? Nie, Borynia to nie ma co gadać.
A jak będzie padać, to tam podobno mamy iść, po te zadaszenie.
Ja, to nam Sztygar wybudował, jakby padało.
We should, we should have rented rent a bike.
O, dobra, szychta zrobiono. Także teraz czas na co? Na gorzołka.
Dobra, idziemy, chłopie, się ożrać.
Teraz czas na gorzołka, wiadomo jak to po szychcie.
Ożrać się.
Uuu.
Idziemy do baru.
Ale no, było dobrze, dobrze tam chłopy robiły na tej grubie.
Ale te elektryki tak w chuja waliły.
Elektryka to wszędzie elektryki, nie?
Kurwa. Spali tam na kablach.
Elektryki to tak wszędzie to samo.
Ale chociaż tutaj mieli coś tego tygrysa z nimi.
A mamy nadzieję, że wam się podobała ta wycieczka po grubie. No i...
But the story is very popular.
Yy, no i szczęść Boże.
Już jeden wyjechał szybciej z ciepłotą i się chyba ożarł już, kurwa. Już leży nadupczony.
Ja?
Ja idę go obudzić, kurwa. To się chyba ożarł.
Chłopie, trzeba wstawać, fedrować.
Ja chłopie.